Dzisiaj sobota, dzień koszowania na lot. Godzina około 10. Akurat tak wyszło, że jest wolne. <clears throat> Przed chwilą wstawiłem im kąpanko. Samiczkom wlałem wodę wcześniej, więc tam już jest zapewne pełno. Generalnie w ciągu tygodnia samczyki na oblotach podobały mi się trochę bardziej niż samiczki. Samiczki trenowały gorzej niż w tamtym tygodniu. O, proszę bardzo. Zaraz, Jurek. Kąpią się. Tam lecą jakieś gołębie z lotów. Trening odbył się w środę rano. Start 5:30, 40. Pierwsze były wypuszczone samice, drugie samce, natomiast wyszło tak, że przyleciały pierwsze nie, na odwrót. Pierwsze były wypuszczone samce, drugie samice. Wyszło tak, że przyleciały pierwsze samice, tuż za nimi samce. Natomiast w piątek po południu było zrobione też trening, a w środę było 60 km, w piątek było 40. Po południu to raczej wieczorem w zasadzie już prawie, bo 17:20 wypuszczone pierwsze, po 10 minutach drugiej, tutaj już bez niespodzianek przyszły w takiej kolejności, jak miały przyjść, spotkały się, pocieszyły się sobą w celach około 15-20 minut, bardziej 20, zostały rozdzielone. Juruś, nie płoż ich. Po jakimś czasie zostały nakarmione, już tylko karmą w zasadzie tą dietą Boster. Dzisiaj rano nakarmione dietą Boster z ryżem białym, zwykłym. W zasadzie pełną dawkę, tak rozłożoną na dwa razy. Tak, żeby sobie pojadły. Wczoraj też bez ważenia dosypywałem im tam w zasadzie do momentu, kiedy przestały się tą karmą z grubsza interesować, wtedy resztę zabrałem. I tak to jest. Doleciał jeden gołąbek z lotu wcześniejszego, co cieszy. No i na tych wywózkowych treningach były też dwa te gołębie, które miały problemy tam, powiedzmy kontuzję skrzydeł. Wszystko jest ok. Na treningach dają radę, nie odstają, więc zostaną dzisiaj zakoszowane również. Jeden to chyba nawet będzie zatypowany. Tak trochę na ryzyko, ale tak mi się wydaje, że tak zrobię. Typy podobne trochę jak w tamtym tygodniu. No i przewidywania są takie, że albo będzie dobrze, ze względu na to, tak sądzę, patrząc po tym, jak się gołębie zachowują, albo będzie kijowo, bo jednak te obloty były trochę inne, ale jestem dobrej myśli, także zapraszam na jakąś tam chaotyczną relację z przylotu i dobry lot. Zupełnie z zaskoczenia, spodziewałem się ich 5 minut później, jest 5 sztuk.
Może cztery, może któryś nie jest nasz. Chodź, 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 chodź. Pięknie.
Nie pikało.
Trzy esy.
Trzy E.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Jezus Maria.
Muszę wodę wstawić. Jest dobrze, trzy typy. Powtórka z tamtego tygodnia. No nie wiem jak tam, obdzwonię później chłopaków, to się dowiem jak tam to wyjdzie. Te cztery pierwsze gołąbki to myślę, że ładnie usiadły. Myślałem, że pięć, ale jeden był nie mój. Tutaj jakieś dwa krążą, ale czy to są nasze, to też nie wiadomo.
Czort wie.
Zaraz będziemy wołać.
Chodź, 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 chodź.
Jurek, nie wołaj. Najbardziej mnie cieszy to, że 430 powtórzyła, 13309 była czwarta na oddział i ta 501 był piąty na oddział. Także w pierwszej grupie są.
Chodź, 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 chodź.
13352 mógł być typowany, ale tam były inne równiejsze gołębie, ale pokazywał się, że ma chęć latać. A tamte gdzieś...
Chodź, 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 chodź.
Poczekaj, Juruś, poczekaj.
Chodź, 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 chodź.
Poczekaj, nie wołaj.
No.
Bo gwiżdżemy, nie? A to jak dobrze widzę, to jest prawdopodobnie partnerka od 13352. Tam leci jakieś stado, prawdopodobnie gdzieś na Pabianice.
Gdzie?
No zobaczymy.
No wołaj go.
A tamten jeszcze chce polatać, nie?
Chodź. Jazda, dziadu.
Kurczę, no. Traci niepotrzebnie czas.
Jazda.
Juruś, ale nie krzycz, nie krzycz, nie krzycz. Dajmy mu usiąść.
Do gołębnika. Już.
Nie, to nie były dwa, jeden jest nasz. W każdym razie już przelatał półtorej minuty. Zamiast być w gołębniku. No ale takie życie.
Do gołębnika.
Może teraz wyląduje.
Kurczę, jeszcze... O, weszła.
Yes!
Nietypowana. Jest następny.
Bez jaj.
Kurczę, też nietypowany.
Nie no, jeden z najlepszych, nie no, to jest jeden z najlepszych lotów, kurde.
Chodź. Ale też dobrze wyglądał, ale on z tamtego lotu spóźnił.
No właśnie, dobra.
Także mamy szóstkę. Okej, wyglądamy dalej. Przed chwilą siadły trzy kolejne, ale z tego co wiem, to też już są hodowcy, którzy bardzo ładnie mają nabite. Kwestia czasu i przelotów. O, jest ESA teraz dopiero. Niespodziewanie kontuzjowana usiadła. Też jest ciekawe, a to nigdy nic. O, jakieś kolejne siadały. Na zegarze 9 gołąbków odbitych. 10, 11. No dzisiaj z typowaniem słabo, bo w 11 jest tylko raz, dwa, trzy, cztery. Niedobrze. No trudno, czekamy na piątego typa. Wyglądamy dalej. Jest 12. Jest typowany. 12 550. Całe szczęście. No to w 12 gołąbkach mamy 5 typów. Jest 13. Ładnie siadają. 13. No też nietypowany, a też pokazywał symptomy, że może warto byłoby go zatypować. No ale piątka jest, także jest ok. Zadzwonimy po chłopakach. No i całkiem ładnie to wygląda. Kolejne 4 w powietrzu, 20 sztuk na zegarze. Więc tutaj <clears throat> całkiem to przyzwoicie siada. 13 minut od pierwszych gołębi, przekroczyliśmy połowę. Więc ten lot jest teoretycznie dużo lepszy niż lot z tamtego tygodnia. A myślę, że jako tako wcale ten lot szybszy nie będzie, więc albo jest przyzwoicie, no albo tak jak zawsze.
Jeszcze pszczoły mi ganiają gołębie, bo bradule zwiózł. O, jest następny, ten jeden był nie mój. Ale na razie na zegarze kontuzjowanych nie widzę. Także no, 23 odbite. Tutaj cela nieotworzona, Tomek zaspał. Trochę radości. Dobrze, że tych pierwszych gołębi dzisiaj partnerzy całkiem fajnie przylecieli. To cieszy, no i bardzo cieszy, że powtórzyły. No dzisiaj szczerze mówiąc, patrząc na gołębie, to siadły te gołębie, no, które miały siąść, ale nie do końca były typowane z obawy przed tym, że jednak może im się noga podwinąć. Natomiast no, rodzina siada ta, która by się chciało. Jest dobrze. Pozdrawiam. I możemy podsumować sobie przylot. Na tą chwilę jest 38 z 41 gołąbków. Trzech brak i tak to leciało. Typowanie trochę słabo. Troszkę były zatypowane asekuracyjnie. Natomiast myślę, że <clears throat> myślę, że nie jest źle. Czekamy na zegary i listy. No i witam. Poniedziałek rano. Samiczki na porannym rozruchu. Przy otwartych wlotach. Możemy sobie podsumować lot.
Wyszło to tak słodko, gorzko. Generalnie jestem zadowolony. Procent konkursów bardzo dobry w oddziale, myślę, bo w granicach 65%, 41 gołębi zakoszowanych, 27 w konkursie, więc myślę, że jest ok. Zaczęliśmy w oddziale od 44, 45, później chyba był 47, 48 czy 49. Także w pierwszej 50 były 4, te, które przyszły razem. No i dalej tam odpowiednio, wiadomo, plasowały się na te 4000, ponad 4300 gołębi, więc tak to wyglądało. Konkurs trwał około 17 minut. Gratulacje dla Dream Teamów za jedyneczkę i dobre bicie. W oddziale, w sekcji wyszło to troszkę lepiej, bo mieliśmy 7, 8, 9, 10. No i też tam 27 konkursów, bardzo podobny procent, znaczy identycznie jak w oddziale, także to na pewno cieszy. No i tutaj nam lekcję odbijania dał pan Jurek, także też pozdrawiamy i gratulacje. Nie ma lekko. No co, na noc brakowało 3 sztuk. Mam nadzieję, że dolecą. Brakuje 2 samców i samiczki. Jednego takiego, który był ostatnio trzeci na gołębniku. Cieszy to, że te po kontuzjach gołąbki poprzylatywały. Jeden to tam brakło mu parę minut, o, przepraszam, parę minut do konkursu. No ale brakło, ale jest. Są, zobaczymy, czy one na oblotach będą wyglądać dobrze. Także w tamtym tygodniu było profilaktyka była ziołowa tylko i wyłącznie. Po lotach próbnych też była profilaktyka ziołowa, więc w tym tygodniu zrobimy jakąś tam profilaktykę innym środkiem. Część gołębi już tam odpadła u niektórych hodowców, więc myślę, że to jest pierwszy raz ten w sezonie, kiedy coś tam podamy. I nie dopytujcie co, nie ma to większego, myślę, znaczenia na ten moment. Dostaną 2,5 dnia i naprzód. I później gdzieś tam po którymś locie 500-kowym Albo 300 po 500 pod koniec, czy w drugiej części sezonu. I to tyle, reszta już ziółka tylko i wyłącznie. Odbudowywać masy nie ma co, bo one ubytku masy nie miały, więc teraz początek tygodnia to tak bardzo delikatnie, żeby za bardzo nam nie wrzuciły wagi. No i co? No dzisiaj to mówię, otwieram klapy i robią co chcą. Chociaż na razie to widzę, że się w powietrzu bawią, więc tu jest ok. Jeszcze szybki look na to, co po nocy. Wieczorne karmienie, dostały tam ziółka i torfy. Tutaj to akurat są porozdeptywane bobeczki, no bo tu nie ma rusztu, więc te samczyki robią sobie to, co robią. Natomiast tutaj po locie to wygląda wszędzie niemalże identycznie. Jakiś tam puch, jakieś tam kuleczki, więc prawdopodobnie jest ok, ale nie będziemy kusić losu. Dlatego tak, a nie inaczej. A czy to jest dobrze, czy niedobrze, to nas zweryfikują listy. I tyle w temacie. Pozdrawiamy i udanych przygotowań do lotu numer 3 dla kolegów z oddziału i innych lotów dla wszystkich innych kolegów. Pozdrawiamy.